Dzień dobry, nazywam się Miłosława Krogulska i razem z Izabelą Podlaską-Konkel z portalu Czary.pl przedstawimy horoskop na dni od 8 do 14 grudnia 2014 roku. Iza, co nas czeka w tym tygodniu?
Ten tydzień będzie bardzo szczęśliwy dla wszystkich spraw, a szczególnie dla tych nowych, które będziemy chcieli zaczynać. Słońce ustawi się w koniunkcji z Merkurym w znaku Strzelca już w poniedziałek i w ciągu tygodnia te Słońce z Merkurym będzie się ustawiać w korzystnym bardzo trygonie do planety Jowisz. Na takie najlepsze dni to jest piątek, sobota i niedziela, czyli jeżeli chcecie coś fajnego zrobić, ważnego, jeżeli chcecie, żeby coś się udało i przynosiło Wam szybciej zwrot, powodzenie i szczęście, to właśnie piątek, sobota i niedziela to są te dni, kiedy warto działać, kiedy warto wyznaczać ważne spotkania i rozpoczynać nowe sprawy. W środę też ważne wydarzenie. Wenus, która dotychczas przebywała w znaku Strzelca, przejdzie do znaku Koziorożca. To znaczy, że od środy będziemy bardziej skłonni do bardziej oficjalnego podchodzenia do spraw naszych pieniędzy, czyli nie będziemy się umawiać na słowo, tylko bardziej spisywać różne ustalenia. I też od środy jest bardzo dobry czas, żeby pomyśleć o wykupieniu różnych polis, założeniu lokat i ogólnie o oszczędnościach. Koniec roku zawsze sprzyja takim finansowym planom i ta Wenus w Koziorożcu może przynieść właśnie w tym tygodniu jakieś nowe pomysły na oszczędzanie, nowe pomysły na zrobienie większych pieniędzy.
Znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, w tym tygodniu będą miały mnóstwo pozytywnej energii. Szczególnie barany będą skoczne, radosne, bardzo optymistyczne i bardzo odważne. W tym tygodniu postarajcie się zrobić coś ambitnego, dlatego że ten uściślający się na niebie trygon Słońca z Jowiszem bardzo będzie sprzyjać dużym sukcesom i to zarówno w szkole, jak i w pracy zawodowej macie szansę na naprawdę duże coś, więc albo zaczynajcie nowe sprawy, albo finalizujcie coś, możecie liczyć na pochwały, możecie liczyć na to, że więcej ludzi się będzie z Wami w tym tygodniu zgadzać. Bardzo dużo powodzenia będą miały lwy, dlatego że lwom, które mają teraz w swoim znaku zodiaku Jowisza, w ogóle szczęście sprzyja, więc aktualnie teraz, w tym tygodniu, postarajcie się spełnić jakieś chociaż jedno swoje marzenie. Jeżeli chcecie zmienić pracę, to teraz wysyłajcie aplikację. Jeżeli chcecie poznać kogoś do pary, to teraz szukajcie bardzo aktywnie, dlatego że trygon Słońca z Jowiszem sprawi, że to właśnie Wy będziecie mieli najwięcej szczęścia i coś naprawdę dobrego uda się lwom w tym tygodniu zrobić.
I strzelce, w których znaku zodiaku znajduje się aktualnie Słońce, będą miały tydzień, który bardzo sprzyja bardzo ciekawym znajomościom, podróżom, jakimś zupełnie nowym towarzyskim układom, przez które Wasza sytuacja będzie się mogła bardzo poprawić. Dlatego w tym tygodniu warto chodzić na wszystkie przedświąteczne imprezy, uczestniczyć w różnych służbowych wigiliach, dlatego że przy okazji nieformalnego spotkania bardzo dużo ważnych dla Was spraw uda się załatwić. No i koniec tygodnia, czyli weekend dla strzelców to zabawa, hulanki, swawole, bardzo dobry czas taki imprezowy.
Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, w tym tygodniu będą konkretnie podchodzić do wszystkich spraw bardziej niż zwykle. Byki chętnie zapoznają jakąś nową osobę albo zacieśnią relacje z kimś, z kim już od dawna się spotykacie. Wenus, która od środy przebywa w korzystnym aspekcie do waszego znaku zodiaku, sprawi, że wasze szczęście miłosne będzie pełniejsze i też różne nowe finansowe okazje w drugiej połowie tygodnia mogą się na horyzoncie pojawić. Panny natomiast będą w tym tygodniu już pochłonięte przygotowaniami do świąt. To jest ten czas, kiedy panny już zaczną pucować dom i przygotowywać świąteczne potrawy. Jako że jest bardzo dobry, druga połowa tygodnia jest bardzo dobra na zaczynanie różnych nowych spraw, nie zapomnijcie nadać kuponu latto lub zrobić jakiejś ważnej nowej rzeczy właśnie w piątek lub sobotę. Natomiast koziorożce w tym tygodniu będą już czekały, aż tylko Wenus w środę przejdzie do ich znaku zodiaku, bo wtedy zaczną się nowe okazje, bardzo miłe spotkania i przede wszystkim więcej szczęścia w miłości będą miały koziorożce i też będą bardziej pobłażliwe dla swoich dla osób, które mają wokoło. I dla koziorożców bardzo dobra informacja, koniec tygodnia to jest dobry czas, żeby prosić o podwyżkę, o premię i jakieś dodatkowe rzeczy.
Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, będą w tym tygodniu bardzo towarzyskie, jeszcze bardziej towarzyskie, jeżeli to w ogóle możliwe. Szczególnie bliźnięta chętnie wybiorą się na imprezę i już teraz rzucą się w wir przedświątecznych zakupów. Nie zawsze po to, żeby kupować, ale czasami tylko po to, żeby zniknąć z domu. Wenus będzie sprzyjała nowym znajomościom, szczególnie na początku tygodnia, ale od środy warto będzie już zabrać się też za poważniejsze sprawy, szczególnie zawodowe. Koniec tygodnia to jest dla bliźniąt bardzo dobry czas na pracę, no a weekend to znowu szaleństwo, zabawa, nowe znajomości. Bardzo towarzyskie i wesołe będą wagi. Wagom bardzo będą w tym tygodniu pomagać przyjaciele, więc jeżeli jakaś sprawa jest dla Was trudna, to poproście innych o radę, dlatego że będziecie mogli liczyć na bliskie Wam osoby. A weekend to jest dobry czas, żeby godzić się z różnymi ludźmi, z którymi się ostatnio gniewaliście. Będziecie bardzo życzliwie i dobrze odbierani przez ludzi w swoim otoczeniu. Wodniki będą wesołe, sympatyczne i będą również chciały przekonać innych ludzi do dobrych pomysłów. Dlatego, że będą na różnych imprezach wodzirejami, będą wskazywały innym ludziom też kierunek postępowania. W pracy wodniki mają szansę na jakiś sukces, natomiast w szkole to jest ostatnia chwila, żeby się zabrać za różne ważne sprawy i poprawić niektóre oceny. Planeta Wenus, która od środy znajdzie się w znaku Koziorożca, wodnikom będzie właśnie pomagała wybrnąć z różnych zaległości, czasami nawet dzięki miłemu uśmiechowi uda się jakąś ocenę poprawić.
Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, w tym tygodniu będą spokojnie korzystać z różnych przywilejów i okazji, które pojawią się na ich drodze. Raki właśnie mogą liczyć na szczęście i uśmiech losu już od środy, kiedy Wenus znajdzie się w opozycji do waszego znaku. To jest bardzo dobry czas, żeby prosić o jakieś przysługi i nie stać tak cichutko w kącie, tylko być bardziej egzekwować swoje prawa i to, co jest możliwe do zrobienia w drugiej połowie tygodnia zróbcie, bo to jest bardzo dobry czas. Skorpiony natomiast w tym tygodniu troszeczkę z ulgą powitają jakieś informacje, że ktoś nie dotarł na spotkanie albo pewne rzeczy nie wyszły, ponieważ to jest taki czas dla skorpionów, że warto zająć się sobą, swoimi sprawami i też uporządkować sprawy finansowe i sprawy jakieś różne związane z dokumentami, z fakturami, z rozliczeniami. Druga połowa tygodnia bardzo sprzyja zakupom, ale też spotkaniom z przyjaciółmi. Ryby natomiast będą w bardzo dobrym humorze. To jest taki tydzień, kiedy będzie bardzo dużo się działo w życiu ryb. Słońce w trygonie z Jowiszem uaktywni takie charytatywne różne nastawienie znaku ryb, żeby innym pomagać, ale też żeby wspierać różne organizacje, które pomagają innym. W tym tygodniu ryby właśnie będą bardzo aktywne na polu społecznym, na polu takim lokalnym i w drugiej połowie tygodnia może to im przynieść jakiś konkretną nagrodę i dużą satysfakcję.
Dziękujemy za uwagę, a po więcej horoskopów zapraszamy na stronę www.czary.pl.